Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Filmiku pod tytułem Robię garaż. No, jak widzicie, jeszcze szaro-buro, ósma godzina, już, już w sumie po ósmej, a tu jeszcze ciemno. No, idę po e, wózek. Jestem pod marketem budowlanym, no i idę po kołki i możliwe, że kupię kantówki. Dlatego, że chcę zbudować ten stół. Albo się zabrać już do tego powoli. Dobra. Biorę wózek i lecę. Zobaczymy, co tam mają. A zaraz wam pokażę też, co tam wybrałem. No, a więc widzimy się w środku. Dobra, ja już wybrałem jedną taką kantówkę, dam na ścianę. To jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy metry. I tutaj mam takie coś jak... Nie, sorry, ta była chyba mniejsza. Coś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, a tutaj wybrałem takie siedemdziesiąt na siedemdziesiąt na trzy metry. One będą z przodu. To będą nogi i to będzie z przodu ta wzdłużna decha podtrzymująca stół. Dobra, bierzemy. Dobra, na razie wziąłem te trzy, siedemdziesiąt na siedemdziesiąt i to chyba było pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No także mam na rozpoczęcie roboty. Tutaj za te cztery kantówki i za te trzy opakowania wkrętów.
Zapłaciłem sto dwa euro, nie?
O, tanio już było. Makabrycznie drogo, nie? Szok. Ponad czterysta polskich złotych za te kilka rzeczy.
Wyciągnąłem wiertareczkę udarową przy okazji. I teraz tak, zrobiłem, ponieważ jestem sam, to zrobiłem sobie tutaj taki wspornik, żeby tą płytę sobie przytrzymać na ścianie. Ok, i teraz tutaj w tych miejscach wszystkich wywiercę e, otwory w ścianie pod spodem ósemeczkami i to wszystko dam na takie dyble. Czyli będzie dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście bodajże kołków. Na dwanaście kołków myślę, że będzie trzymać. I później tutaj damy tą listwę podtrzymującą stół, czyli tą. No, ale to zobaczycie już później. Dobra, zabieram się za wiercenie. Cześć, witam Was w kolejnym dniu vloga, vloga z nowego garażu. No, jak widzicie, już się zrobił nieporządek. Ja ostatnio tego nie nagrywałem już, bo to było wczoraj w sumie wieczorem, spieszyłem się, przyszedłem i chciałem chociaż zamontować <laughs> jakieś nogi i prowadzenie do stołu. No i teraz Wam to na szybciutko pokażę, żeby nie przedłużać. No, idziemy, idziemy, idziemy. Słuchajcie, to jest taka moja inwencja twórcza. Do tej płyty przykręciłem prowadzenie do stołu, czyli spód oraz nogi. Ja też powiem Wam, że nie chcę koniecznie kupować tutaj mega mnóstwo materiałów. Z tamtego starego garażu zostało mi to wszystko. Jak widzieliście, w Bauhausie dokupiłem parę rzeczy. Dzisiaj jeszcze byłem po takie dyble, żebym mógł tutaj do ściany, tutaj będą prowadzenia, żebym mógł tutaj i oraz nogi, żebym mógł to do ściany przymocować na takie długie kołki. Nie wiem, czy to dobry pomysł. W sumie nie jestem jakimś fachowcem. No i tutaj jeszcze kupiłem troszeczkę dłuższe wkręty oraz takie e, na bok, do, żeby te nogi chwycić, jak będę robił, żeby one nie latały sobie tak, nie? A później zobaczymy, jak ja to umocuję docelowo, na jakich tutaj kątownikach, czy zostaną te malutkie, czy starczą, czy też nie. No, bo tu mi jeszcze zostały w sumie takie, też chciałbym to wykorzystać. Może dam po dwie sztuki takich mniejszych. Zobaczymy. Tutaj ten stół nie będzie miał jakichś ogromnych ciężarów na sobie. Silników ja tutaj nie będę robił do traktorów, także myślę, że to starczy. No dobra, co powiedzieć. Ja się biorę do roboty. No i przyspieszę was i w międzyczasie pokażę wam postępy. No. Także idziemy sobie tutaj do tyłu i wy będziecie mnie oglądać z takiej odległości. O. No.
No taki jest postęp prac. Oj, tu lepiej nie patrzeć na tą końcówkę. Tu, tu, tu. <laughs> Tu pewnie panowie stolarze to będą nie śmiać się, tylko piać. No ale tak to wygląda. Czyli mam podstawę do stołu zrobioną plus te cztery nogi. No ta się trochę kurwa nie trzyma. A dobra, stół siądzie, będzie git. Jak nie, to e, jakoś to tam przykręcę do ściany. <laughs> No. W sumie poziom jest. No. Także zabieram się tutaj teraz za te elementy boczne. Tu i tu. Ale słuchajcie, tego patentu nie widzieliście. Bo ja normalnie, albo ktoś widział, ale ja go teraz wymyśliłem i chcę wam pokazać. Słuchajcie, tutaj próbuję to przykręcić. Ten, nie to, tylko ten kołek rozporowy i zobaczcie, on mi się obraca, widzicie? On mi się tam obraca cały czas, o. O, i nie chcę. I teraz zobaczcie, jaki ja mam patent na to. Postaram się to wykręcić teraz trochę. Wykręcę. Teraz zrobię taki myk normalnie, że ja sam w to nie wierzę, nie? Patrzcie, wkręcę tutaj śrubę. Wkręta, nie śrubę. Nie, tu muszę troszkę bliżej, żeby to mniej więcej nogi. O, tu. Tutaj wkręcę. O. Patrzcie, wkręciłem. A jeszcze troszkę. O. Dobra. Wymienię bicika. I lecimy. Zobaczymy, czy się uda. O, idzie, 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 idzie. Elegancko. Patrzcie. Trzyma się. Trzyma się. Teraz wykręcam śrubę. Uj, nie wkręcam. Wykręcam, słuchajcie. I jest po sprawie.
No i taka to wychodzi konstrukcja z tego. Tutaj jest ładnie do ściany przykręcone, tutaj też. Płyta do ściany, ta końcówka do płyty. No widzicie tutaj. Nowe nogi są. <laughs> Nowe nogi. No nogi założyłem, nogi. Też do ściany przykręcona. I tutaj jest blaszka taka o, pod spodem, żeby to chwycić razem. Tutaj zrobiłem takie podparcie jakby, że i to, i to się podpiera, także myślę, że będzie ok. Tu zaraz od góry dam wkręta. E, tutaj to samo, zrobimy takie podparcie. Tutaj, o, i tutaj zaraz przyjdzie mm, jeszcze dodatkowy element. Jakby tutaj ta wzdłużka, żeby do czegoś przykręcić ten stół. No i tak to sobie wymyśliłem, żeby tutaj te skrzynki, tu wejdą raz, dwa, trzy rzędy. Tu nie będę żadnej półki robił na razie. Zobaczę może w przyszłości. Ale trzy rzędy skrzynek. No i tutaj też. I tutaj po środku też będzie tak zrobione, żeby w razie W jedną no, skrzynkę tutaj też o tych wymiarach czterdzieści, ona jest bodajże na sześćdziesiąt, żeby ona się tu zmieściła. Tu już też przykręciłem, o, tu muszę jeszcze do ściany dać kołka, tu blaszka. No i tak to będzie wyglądać. No także jedziemy dalej z koksem. No, tu was przestawię trochę. Wiecie co? Muszę ten stół usunąć, bo już tutaj mi przeszkadza. Czyli będę go musiał położyć. Będę go musiał położyć skubańca. Odkręcić już mu te nogi, bo on mi tutaj się nie przyda. Zobaczymy, gdzie wykorzystamy to. Może gdzieś się to wykorzysta, ale na razie muszę to, kurde. I tu śruby są? Krzyżak. Muszę się tego pozbyć, bo to denerwuje. Konstrukcja już jest, jak widzicie. Tak to wygląda. Także tutaj jeszcze będę musiał dać rozpórki tu i tu. Dam rozpórkę, żeby to się trzymało. Słuchajcie, i zabrakło mi takiego jednego kawałka. I nie wiem, teraz będę musiał kupić. Jechać może dzisiaj jeszcze kupić, zobaczę.
No, ale to w sumie mi nie przeszkadza. Będę mógł dociąć blaty i tutaj zrobić jeszcze te dwie rozpórki. To mogę jeszcze wykonać. No, a tak to podoba mi się, podoba mi się już, to będzie fajnie. Blaty przyjdą. Tutaj będzie dobrze. Tutaj sięgnę jakby, o, jak tu, tutaj się zaprę. Myślę, że będzie dobra wysokość. Będzie około dziewięćdziesięciu wysokie. A, y, no, a szerokie jest tam około siedemdziesięciu, także tak to wygląda. No. I będzie tu się sięgać fajnie. Tu narzędzia przyjdą wszystkie tu, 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 tu i tu i będzie gitara. <laughs> Muszę tu jeszcze te stare te powyciągać, wszystko powykręcać, powydobywać. No. Dobra, to biorę się tutaj za te sporniki i za docinanie płyt. Dobrze by było, żeby wszystko poszło jak po maśle, no ale nie, no przecież musiał się łeb przekręcić. Dobra, będę musiał to wykręcić, bo to się rusza trochę. Trzeba to porządnie zrobić. Masakra. Mam nadzieję, że się odkręci. Nie, to będę musiał ściąć i nową dziurę wiercić. Ukręcił w środku. Słuchajcie, to nie jest tak, że on sobie ten... Kuźwa, teraz będzie... Zobaczymy, czy się da wywiercić. Sprawdzimy zaraz. No, chwyciło. Elegancko. O, teraz się trzyma porządnie. Dobra robota, kolego. Janusz, Janusz, powiedz mi, co ty tu robisz? A, tu musisz tą nogę przy... przytygować, żeby nie wjechała. Bo trochę za krótka. Ha! Elegancko. Elegancko, dobra. Udało się.
No dobra, do, docinamy teraz blat. Ja chcę zrobić tak o, że dwie takie płyty będą jako blat. Czyli jedną dam taką starszą pod spodem i dwie takie ładne nowe. Tam już sobie wymierzyłem, muszę tam siedemdziesiąt i pół na sto pięćdziesiąt jeden uciąć. Dobra. Kuźwa, albo coś przeszkadza. Tam już kątownik leży, zaraz padnie. Yeah, dziesiąty raz dzisiaj już nie. Setny raz już poziomica spadła. Bam! Gdzie są moje okulary? Kuźwa. siedemdziesiąt i pół na sześćdziesiąt dziewięć. Dociąłem płytę. Tak to wygląda teraz. No. Także teraz tu to dokręcę. Tu zobaczymy, co w środek damy, jak to będzie wyglądać, co tu będzie stało. Może tu nic nie będzie stało, tylko po prostu o, na przykład odkurzacz. Będzie tam miejsce na odkurzacz. Zobaczymy jeszcze. No. Nie mam pomysłu na to. Zobaczymy. Przykręcimy pierw dwie płyty podwójne, dotnę tutaj i tutaj. No. I będziemy myśleć, co dalej. Tą jedną stronę docięłem, dwa blaty, znaczy dwie płyty, czyli będzie blat z dwóch płyt. Myślę, że starczy. Teraz powkręcam sobie dookoła wkręty, ale pierw wywiercę otworki małe, żeby ta płyta się nie rozchodziła. Nie wiem, ja tak robię, nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale później nie rozpiera, te, nie rozpiera tego drewna, nie pęka aż tak mocno. No. Także wiercimy otworki. No, jeden stół mam skończony, tak to już zostanie. Aha, jeszcze ewentualnie tutaj dam, troszkę szpara jest, tu, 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 tu dam taką listewkę, ale to jeszcze się zastanowię, taką listewkę maskującą, żeby to ładnie wyglądało w przyszłości. No, a tutaj drugą płytę docinam i yy, przykręcę i będzie git.
Witam Was w kolejnym dniu vloga z garażu nowego. No. Wczoraj tutaj spędziłem z dziesięć godzin, także troszkę się wydarzyło, tego już nie nagrywałem chyba, ale teraz Wam pokażę. Tu jeszcze zamontowałem płytę oraz zaczynam montować te y, płyty pod zawieszenie narzędzi. O. Nie wiem, czy, czy finalnie to zawsze tu będzie, czy nie zmienię czegoś, ale na razie muszę zrobić z tego, co mam, ponieważ koszta, koszta. Trzeba ciąć koszta. No. <clears throat> Budżetowo, żeby było. Także tutaj ja sobie wszystko pozawieszam. Tutaj już pierwsze skrzynki pod spód wsadziłem, zobaczcie. O, ładnie się to zmieści, czyli będą po dwie, dwie, dwie i dwie. Jeszcze tam może zmieszczę. Do tego są te e, nasze krzesła i stolik na van life'y, czy tam na, na tor jak się jedzie. Tutaj to jest troszeczkę wsunięte do środka, żeby jak się chodzi, żeby nogi tutaj nie przeszkadzały. Wiecie, jak to jest. I jest elegancko w sumie to wyszło. No. I co dalej? No co dalej? Zawieszam to wszystko. Ja Was przyspieszę. Dzisiaj nie wiem, czy będę mógł tu dużo czasu spędzić. Myślę, że jakąś dwie godzinki. Nie wiem, ile się wydarzy. Może trzy. Może jeszcze troszkę dłużej. To wszystko zależy, bo jestem umówiony, ale czy dojdzie do tego spotkania, to jeszcze nie wiem. Nie dostałem odpowiedzi. No, jeżeli nie dojdę, to spędzę tu pewnie czas gdzieś tam do późnego popołudnia. Dobra, to zabieramy się do roboty.